Gość poranka dwójki.
W naszym studiu profesor Jerzy Miziołek, dyrektor Muzeum Narodowego w Warszawie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Będziemy rozmawiać o ekspozycji Widoczne, Niewidoczne, która zostanie otwarta w połowie czerwca, ale chciałbym, żebyśmy jednak odnieśli się pokrótce do wydarzeń ostatnich tygodni, bo po usunięciu z ekspozycji prac Natalii L L i Katarzyny Kozyry rozpętała się jedna z najgłośniejszych chyba dyskusji dotyczących Muzeum Narodowego w Warszawie. Zarzucano panu między innymi wprowadzanie cenzury, czystki, a media społecznościowe zalały zdjęcia ludzi, ludzi jedzących banany, co miało być wyrazem protestu przeciwko pana decyzji. Pan, nie licząc oświadczenia, dość rzadko komentował całą sytuację. Dlaczego?
Dlatego, że posługiwano się nieprawdami, półprawdami albo całkowitymi nieprawdami. Wyjmując moje słowa z kontekstu, nigdy nie cenzurowałem sztuki. Plan zmiany ekspozycji w, na galerii dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku jest napisany w moim projekcie funkcjonowania muzeum. Od przeszło e, pół roku pełnię tę funkcję, to jest zapisane i ja to realizuję po prostu. Mówiąc krótko, nie było żadnego zamachu na dzieła sztuki. Pięć tysięcy innych dzieł czeka na pokazanie. A to, że z Muzeum Narodowego w Warszawie moi poprzednicy uczynili trochę zachętę i jednocześnie trochę C S W, wielkie, znakomite instytucje zajmujące się sztuką e, współczesną, no to czy nowoczesną, no to sprowadziło to do tego, że wykorzystano moment wyłączania, nie zdejmowania przecież. Proszę Państwa, tam nie ma klimat, tam nie ma klimatyzacji, wiadomo, tak, wyłączenie to jest jak zdjęcie, zgoda.
To na jedno wychodzi.
Ale proszę Państwa, przecież przez pół roku mojego funkcjonowania te obiekty znajdowały się na galerii, a ponieważ myślimy też o kwestiach związanych przecież z klimatyzacją, tam nie ma klimatyzacji. Więc po raz pierwszy zaczęliśmy o tym myśleć, bo to są drogie inwestycje. Tam jest trzydzieści pięć stopni ciepła latem. To jest poboczny nurt, tak jak po, za poboczny nurt wzięto to, że pisano do mnie listy, że się zwracali ludzie o to, by y, rzeczywiście zignorować niektóre dzieła, czyli je po prostu wyłączyć. Proszę zwrócić uwagę, ja ich nie wyłączałem. Były, natomiast powoli wygaszaliśmy, czy zwijaliśmy tą galerię, ponieważ po prostu za chwilę pojawi się ta właśnie nowa, niezwykle ambitna i ciekawa. No i ocencie Państwo, czy warto było rzeczywiście spośród tych pięciu tysięcy dzieł wyciągnąć kolejne. Natomiast tych wszystkich, tych wszystkich krytyków, o, którzy krytykują moje podejście do sytuacji, jestem dyrektorem, mam prawo to zrobić, po prostu mam swoją własną wizję dynamiki.
No ale z drugiej strony pańska decyzja... Mhm.
Ogłosiłem to sześć przeszło miesięcy temu, konsekwentnie to realizuję, natomiast zarzuty o moje cenzurowanie są absolutnie bezpodstawne. Ci z Państwa, którzy mają ochotę w swoich galeriach gdziekolwiek powiesić czy wyświetlać te rzeczy, przecież my pożyczamy dzieła. Możecie Państwo je pożyczyć od nas i eksponować. Po prostu ja nikomu tego nie zabraniam. Odwrotnie, zachęcam do takich działań. Jestem otwarty na długoterminowe czy krótkoterminowe wypożyczenie.
W tej chwili te dzieła, podobnie jak wszystkie inne, czy prawie wszystkie inne, trafiły do magazynu, bo w kolejce stoi pięć tysięcy dzieł sztuki z tej epoki.
Kontrowersje wzięły się być może poniekąd stąd, że pańska decyzja dotyczyła dzieł polemicznych, nazwijmy to, drapieżnych. Nie chce pan miejsca dla takiej sztuki w muzeum?
Nie, dotyczyła całej galerii, tylko że te może znalazły się wcześniej jako dzieła, które świecą, jako dzieła, które produkują y, właściwie ciepło, które, które tam jest obecne. Ja nie twierdzę, że to był główny powód, na to złożyło się wiele rzeczy, ale powtarzam, plan z, z zmiany ekspozycji, on istnieje od momentu, kiedy zostałem dyrektorem Muzeum Narodowego i na dowód tego, że tak jest, przecież przez pół roku te dzieła wisiały. Więc to jest zarzut absolutnie bezpodstawny. Zarzucanie mi czegoś takiego więcej, jak usłyszałem o tym całym szumie, to przecież powiedziałem, proszę bardzo, włączmy to na nowo. Nie było z mojej strony blokady. Ja reaguję na e, ludzi, słowa i myśli, tyle że byłbym człowiekiem nieuczciwym i wobec ministra kultury, i wobec wszystkich tych, z którymi współpracuję, gdybym tej galerii po prostu rzeczywiście nie dokonał jej jak gdyby nowego spojrzenia. Przygotował ją, przygotowali tą nową ekspozycję wybitni specjaliści, sześć osób z działu sztuki nowoczesnej pod kierunkiem doktor Manickiej i ocenicie Państwo, mówimy o nowej, mówimy o nowej, tak jest.
Mówimy teraz o ekspozycji widoczne, niewidoczne. Mhm. Czyli rozumiem, że ta Galeria Sztuki dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku, którą znaliśmy dotąd, zostaje wygaszona, nazwijmy to, rusza w połowie czerwca ekspozycja widoczne, niewidoczne. To będzie głównie malarstwo.
Zostaje zmieniona po sześciu latach ekspozycja w Galerii Sztuki dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku. Stawiamy raczej na wiek dwudziesty, bo ja stoję na stanowisku, nawet to napisałem w publikacji, która wystawie będzie towarzyszyć, czy pokazowi, bo pokaz, który otworzymy trzynastego czerwca dla dziennikarzy, a od czternastego dla publiczności, pokaz, który potrwa najprawdopodobniej do pierwszego grudnia, jest głosem w dyskusji, co z tych kilku tysięcy dzieł, które posiadamy, prawie pięć tysięcy dzieł sztuki z tej epoki, od tysiąc dziewięćset czternastego, co pokazywać, co wybierać. Zwłaszcza niech pan pomyśli, my nie pokazujemy dzieł takich artystów jak Léger, jak Picasso. Nie pokazujemy nawet Kandińskiego, którego mamy. Mamy całe mnóstwo znakomitych dzieł schowanych gdzieś tam. Muzeum Narodowe musi być dynamiczne, musi uświadomić mieszkańcom Warszawy i wszystkim osobom mieszkającym w Polsce czy do Warszawy przyjeżdżającym, że coś się tu dzieje, że pokazujemy rzeczy. Jeśli sześć lat wisiała kolekcja, mówię o poprzednim wcieleniu Galerii Sztuki dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku, minęło sześć lat, a w kolejce czeka, jak powiadam, pięć tysięcy dzieł i ja mam to napisane w programie, to co by pan na moim miejscu zrobił? Też państwa zapytuję. Zwróćcie państwo uwagę, co może zrobić dyrektor Muzeum Narodowego, któremu się mówi, że to jest ciasne muzeum. Tak, nie mamy przestrzeni. Musimy tą przestrzeń w sposób nieprawdopodobny zupełnie eksplorować i za każdym razem, jak państwo popatrzycie na nasze ekspozycje, jak to jest przemyślane, Jest w tej chwili wystawa bankowa. Wspaniały, ciekawy pokaz dzieł z zasobów czy ze zbiorów Banku P K O B P. Ona jest, jak tamtą galerię wygaszaliśmy, czyśmy zamykali przed otwarciem w połowie czerwca nowej, to jest cały czas dostępna galeria, gdzie macie Państwo i Ryszarda Grzyba, i macie Dwurnika, i macie Państwo wspaniałych artystów dwudziestego wieku, więc nikt nie może powiedzieć, że w Muzeum Narodowym nie można w tym czasie oglądać wybitnych dzieł. Zostało to wyjątkowo przemyślane. Ja znałem projekty, zaakceptowałem właśnie ten pokaz bankowy, bo jest wspaniały i bank jest naszym wielkim mecenasem, to po pierwsze. A po drugie, miałem całkowitą świadomość, że żyjemy współczesnością. Pomimo że ja badam włoski renesans, to jednak cały czas w bardzo bliskim i sympatycznym myśleniu pozostaje moim i moich współpracowników myślenie o sztuce nowoczesnej. Tyle, że ja stoję na stanowisku, że Muzeum Narodowe, będąc w kontekście wybitnych czterech placówek od sztuki współczesnej, nowoczesnej, powinno być może swoje eksponowanie dzieł zamykać na roku dwa tysiące. To jest głos dyskusji, zaznaczam. Ta, ten pokaz, nawet nie wystawa, która jest właściwie czymś w rodzaju stworzenia drogi do stworzenia prawdziwej galerii sztuki dwudziestego wieku, czy może też początku dwudziestego pierwszego. Czekamy na Państwa głosy, czekamy na opinię. Mówiąc krótko, zarzut, że ja cokolwiek cenzuruję, jest kompletnie bezpodstawny. Sam wykładam sztukę i psychoanalizę od lat i uważam, że owszem, istnieją pewne zasady funkcjonowania czegoś takiego jak Muzeum Narodowe, które musi być jak dostojna dama prezentująca wypróbowane jakby aspekty dignitas instytucji, pokazująca splendor. Natomiast głos dyskusji, który się rozlał, jest w części napędzany absolutnie niesłusznymi zarzutami i chcę to ze stanowczością powtórzyć.
Panie dyrektorze, gdyby ta dyskusja toczyła się dalej, gdyby powstawała rzeczywiście jakaś nowa galeria sztuki dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku, widziałby pan, widziałby pan tam y, wspomniane prace Natalii L L i Katarzyny Kozyry?
Widziałbym w tym sensie, żeby stworzyć galerię, która będzie informowała. Jak, proszę Państwa, popatrzmy, w Muzeum Narodowym w Neapolu jest tak zwany Gabinetto Segreto, gdzie są pokazywane po prostu pozycje seksualne, jakie ludzie przyjmują, robiąc akty prokreacji. To są dzieła sztuki, niewątpliwie. Tyle, dlaczego ma je oglądać, gdybym miał to dzisiaj oceniać, młodzież w wieku dziesięciu lat. Młodzież, mamy mnóstwo lekcji muzealnych. To są zabytki, tak samo jak wszystkie inne. Ja nie poddaję ich cenzurze. Ja ich Ja je tolerowałem przez, właściwie inaczej. Nie, nie, nie wpływałem przecież na zamknięcie tej galerii przez tyle miesięcy. Proszę to wziąć pod uwagę. Natomiast teraz, gdybym miał mi je ponownie pokazać, to zrobiłbym po prostu takie miejsce, w których po prostu byłaby informacja, której nie było przed tą galerią, że są to drastyczne dzieła sztuki. Nie ma mowy o wyrzucaniu, nie ma mowy o cenzurowaniu. Jest tylko mowa o tym, że powinna istnieć pewna gradacja w informowaniu ludzi, którzy przychodzą do Muzeum Narodowego w Warszawie.
Wróćmy do wystawy Widoczne, Niewidoczne. Pojawią się wątki autoironiczne również?
Nie wiem, czy to autoironiczne. Lubię na przykład Witkowskiego. Ktoś mnie może nie znać jako wykładowcę uniwersyteckiego od strony wykładania sztuki współczesnej. Wykładam ją od lat, w, choćby w Szkole Psychologii, więc w Warszawie.
Pytałem o owoce, nie wprost.
Szkoła wyższa, okej, zgoda, to prawda, ale prawda jest taka, że i może ktoś uznać za autoironię w pewnym sensie, czy rodzaj ironii, to, że będą banany Witkowskiego, piękny obraz. Sam zresztą lubię miks bananów. Prawda jest taka, będą i inne owoce również. Trochę autoironii w tym będzie, szczególnie dla wielu pracowników Muzeum Narodowego, które niestety przyłączyli się do tego, mówię niestety, ponieważ nie, jeśli ktoś pracuje w Muzeum Narodowym, powinien pamiętać, że jednak to jest dygnitas instytucji i y, ja bym się zastanowił trzy razy, gdybym poszedł na proces, na proces przeciwko własnej dyrekcji i decyzjom tak przemyślanym. Jeszcze raz niech powtórzę, sekwencja wydarzeń artystycznych jest przemyślana, ale banany na wystawie nowej też się znajdą. Obok oczywiście jabłek, obok grusz i opu, obok innych e, owoców, które przecież no, za chwilę będzie lato i wszyscy ze smakiem będziemy je zajadali.
A zatem wystawa Widoczne, Niewidoczne rusza dla publiczności od czternastego czerwca. Wystawa malarstwa.
Tak jest.
Pan wspomniał także o twórczości Leonarda da Vinci. Można oglądać w Muzeum Narodowym w Warszawie wydruki.
Proszę Państwa, serdecznie.
Czy to się aby nie kłóci z Dignitas, tej instytucji, o której pan mówił?
Proszę Państwa, nie kłóci się z Dignitas, tym bardziej, że, proszę Państwa, Jan Białostocki odwołuje się do wielkiego autorytetu, profesor Uniwersytetu Warszawskiego, światowej sławy uczony, a potem też wicedyrektor Muzeum Narodowego w Warszawie, napisał w kilku swoich tekstach w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, kiedy była czterysta pięćdziesiąta rocznica śmierci Leonarda da Vinci, teraz mamy pięćsetną. Jak pokazać Leonarda, kiedy pożyczenie jednego dzieła kosztuje krocie? Półtora miliona euro kosztuje wypożyczenie obrazu, gdyby się udało pożyczyć.
Mamy w Krakowie jeden.
My, my, no dobrze, i zachęcamy do jeżdżenia do Krakowa. Ja jestem Krakusem z formacji, wszystkich do Krakowa posyłam i uwielbiam Damę z gronostajem, to największy obraz Leonarda da Vinci według mnie. Powiem tak, my pokazujemy pokaz cyfrowy, ale towarzyszą mu oryginalne dzieła sztuki z naszych zbiorów. To, że nie przewidziano przed moim przyjściem do muzeum odniesienia się do Leonardianów, przyjdźcie Państwo i zobaczcie w kontekście właśnie cyfrowego, cyfrowego, cyfrowego pokazu, który daje Państwu szansę zobaczenia wszystkich dzieł Leonarda w skali jeden do jednego, w znakomitej rozdzielczości, czyli jest to wystawa dydaktyczna, ale jest też naukowa w tym sensie, że mamy oryginalne dzieła sztuki z naszych zbiorów. Mamy Marca Doggiono, mamy Luiniego. Te dzieła wiszą na ekspozycji. I za chwilę, na miesiąc, Muzeum Narodowe w Poznaniu, Fundacja Raczyńskich wypożycza nam absolutne arcydzieło, którym jest po prostu obraz Metsysa, Quentyna Metsysa, który jest kapitalnym hołdem złożonym Leonardowi da Vinci. Wielkie, wspaniałe dzieło, a oprócz tego, gdybym Państwu powiedział, że my mamy wśród rycin, nie wiem, pięćdziesiąt rycin, osiemdziesiąt portretów Leonarda da Vinci z rozmaitych czasów, Kopię znakomitą, dziewiętnastowieczną, pokazywaną na wszystkich ekspozycjach. Jak ktoś ma Ferrariego, my mamy Ferrariego taką kopię. Mamy Monelizy, Monelizy nawet bardzo dobrą kopię. Mówiąc krótko, zapraszam Państwa do Muzeum Narodowego na poznanie tajemnicy twórczości Leonarda da Vinci, a niebawem, obok wspomnianych dzieł z naszych zbiorów, za kilka dni pojawi się absolutne arcydzieło, obraz Quentina Metsysa, który widziany razem ze świętą Anną Samotrzecią, wiszącą obok przecież w postaci cyfrowej, oto będzie po prostu opowieść o geniuszu wszechczasów, który jest wszechobecny także w naszym muzeum. Oto hołd od dyrekcji Muzeum Narodowego w Warszawie, aktualnej dyrekcji, która chce powiedzieć o Leonardzie da Vinci, że o nim pamiętamy, a poza tym szóstego czerwca rusza po prostu instalacja, która ma zaczarować sytuację, bo Leonardo będzie patronował naszemu nowemu otwarciu. Marzymy o zbudowaniu na minus jeden, minus dwa na głównym wejściu instalacji, której będzie Kejdron Janusza Kapusty, który być może będzie odpowiednikiem piramidy Luwru w Muzeum Narodowym.
Do Muzeum,
Zapraszam niebawem do Muzeum Narodowego na kolejne otwarcie w, pod, w temacie Leonardo da Vinci, geniusz wszechczasów.
do Muzeum Narodowego w Warszawie zapraszał dyrektor instytucji profesor Jerzy Miziołek. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.